Witajcie moi drodzy słuchacze i widzowie na kanale Wymiatacz. Dajcie sto subów, żebym miał, to jeszcze trochę. Dzisiaj wyruszamy na grzybki. Jest wczesna pora. siódma jedenaście. Wyruszam z pieskiem. Jestem za bramą. Teraz mam tutaj takiego dęba fajnego. No może będą grzybki jakieś. Zobaczymy. Tak. Piesek węszy. No śpicie pewnie, no ale co. Jestem w pustelni. Tak. Jakieś prawdziwki by się przydały. Tak, zapraszam na shorty najnowsze. Tematyka leśna, grzybki. Dzisiaj będzie audycja specjalna o grzybach. Będę czytał, opowiadał. Także zapraszam. Nie wiem kiedy, ale zapewne po południu będzie audycja. Tak. No mam fajne shorty. Dobrze, że bijacie. Komentujcie, bijajcie. Dajcie subiki i innym prześlijcie, niech dadzą subiki. Także do końca roku planuję sto subów bić. Tylko dzięki wam, drodzy słuchacze, wiadomo. Wiem, że się staracie, ale musicie bardziej postarać. Zapewniam, że będą ciekawe rzeczy u mnie. Tak jak zawsze. Tak. Wiadomo. Piesek węszy. A dzisiaj bez piłeczki. A tu ma. Tak. No, ludzi dużo w lesie było wczoraj. Ale jest rano, ludzie śpią, a ja nie śpię. A boicie mi się horrory śniły. Nie mogłem zasnąć. Cóż to za grzyby są? To są złe grzyby. Batman! Piesek gdzieś węszy. A ja szukam grzybków. Batman! Batman! Chodź! Teraz idę do lasku pierwszego bukowego. Tak. A ptaszki ćwierkają. Rankiem jestem. Wczesnym. Tak. Dzisiaj niedziela.
Tak. Wszyscy śpią. Wiadomo. Tak to jest. Piesek załatwia potrzeby. A będzie los, to posłuchacie trochę. Lajkujecie, suby dacie. Tradycyjnie. A. Piesek węszy. A tu ma poranny spacerek. Tak. Dobra, cianko siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, papatki, koniec, koniec, cześć, pa, koniec, pa.